Halo, halo, to jest druga bitwa z Przemkiem, Herr Przemkiem w lidze w Rome 2 Total War. W lidze, no tak, dobrze powiedziałem. No i tak, teraz ja gram Pontem, a Przemek gra Baktrią. No to zobaczymy, jak to będzie. Ustawimy to tak. Dwóch Tureos z przodu, żeby sobie mogli w razie co rzucać. Za nimi procarze.
Orders, my lord!
No i tak, może pogrupujemy ich, to jeszcze będzie lepsze.
Stand together!
Szermierze.
We'll kill them all! Naked swords!
Golasy na takich małych skrzydełkach.
Spears! Spearmen ready for orders!
Włócznicy z Tureos na flaneczkach.
Noble blood cavalry!
No i jazda troszkę z tyłu.
Pontic swordsman!
Myślę, że tak można wyskoczyć na niego. Tu jest jeszcze genek z tyłu. No musi się to udać, cholera, musi się to udać, bo przegrałem pierwszą bitwę i teraz walczę o remis. W sumie dlatego też chciałem, jakbym wygrał jakimś trafem pierwszą bitwę, to wtedy wybrałbym Rzym. Ale myślę, że Rzym bardziej się przyda w momencie, kiedy będzie można zgarnąć 3 punkty, a nie żeby wykorzystać to, żeby dostać 1 punkt. Także no, wziąłem coś zrównoważonego. Jest będzie ryzyko. Jest ryzyko porażki, wiadomo.
Pontic swordsman! Philosophers! Greeks are not fit for war.
No i co my tu mamy? No tych najemnych scytyjskich łuczników konnych. Baktryjska Straż Królewska, to jest też fajne właśnie u nich, bo łuczników z Tureos wziął aż 5 jednostek, ja mam 4, ja myślałem, że go zaskoczyłem. 3 jednostki szlachetnej jazdy baktryjskiej i 5 jednostek szermierzy w kolczugach. To jest bardzo dziwne. Procarze ze wschodu 3 jednostki. Mam jedną jednostkę więcej. Tak. <laughs> Nie no, włócznikami z Tureos będziemy próbowali tutaj skontrować tą właśnie jednostkę. A procarzami spróbujemy się rozprawić. Weźcie go i tam ścignijcie, może rzucicie raz chociaż.
Understood!
Nie dał się złapać.
Noble blood cavalry!
Gdyby ich tak po prostu gonić.
Orders, my lord.
Tak po prostu, może o nich zapomni. Właśnie jak teraz przeprowadziłbym jakiś taki atak na jego główne siły, to możliwe, żeby w końcu zapomniał o tych jednostkach, bo on teraz musi manewrować właśnie. On musi tą jednostką manewrować, to może go trochę odciągnę.
Pontic swordsman! We are at your command. As you say. Slingers!
No aż tak nie, ale tak podejdziemy sobie.
Slingers! Fire!
Dobra, mucić w nich tam. No, bo on tam dalej ucieka. A my sobie będziemy w niego teraz strzelać.
We are at your command. Ready!
Okej, ruszył całą armią.
At the double!
As you say!
Orders, my lord. Swords!
Orders! Move out!
Okej, no nic, bijemy się.
Infantry at the ready!
Melee cavalry awaiting at the ready! Advance at speed!
Naked swords! Help! Yeah! Spear! My lord! Forward!
The men are wavering.
Raw! Melee fighters ready! Pontic swordsmen! Man of Our orders! Pontic swordsmen!
Noble blood cavalry!
Pontic swordsmen! We await your orders!
As you command!
Quick march!
Infantry at your command!
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Ready and waiting.
Engage! At your service. Warriors, withdraw!
Melee cavalry ready!
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Withdraw!
Ready!
Awaiting orders!
Aha, dalej tam. Atakować, atakować.
For glory!
Orders, my lord.
Spears! Yes, Commander! Pontic swordsman!
We will darken the skies!
A Jezus, znowu z tymi, żem zamulił.
May Zeus protect me! Charge! Pontic swordsman! Spears! As you wish. Square formation!
Ej, ej, cofka, cofka, chłopaki. Nie róbcie tak.
Ready to march!
We are at your command!
Tutaj trzeba pizgnąć.
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Slingers!
Quick march!
Ale się tam nieładnie przedarł, to było brzydkie.
Engage!
Our men flee the field of battle. This is a shameful display. Our general is under attack.
Into square! My lord! Advance at speed!
Nie wy.
Your orders? Honor!
At the ready, my lord! Forward!
Awaiting order!
Cholera.
Melee infantry at the ready!
Shield wall! Riders at the double!
No nie, trzymać się, chłopak.
As you command!
No przecież wy już mieliście dawno się stąd wycofywać, to jest tej cholery.
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Infantry!
Noble blood!
Ready and waiting!
Awaiting orders!
Slingers!
Find your targets!
Advance at speed!
No i tak to teraz wygląda. Dostaję znowu wpierdol.
Riders advance!
Z tej strony muszę podlecieć. I czemu wy w ogóle migacie?
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Wytłumaczy mi to ktoś?
What are your orders?
What are your orders?
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Ile on ich tu? 30 aż.
Riders at
Nie, ja już nigdy w życiu nie biorę szturmówek, bo to jest po prostu żenujące.
Riders advance! Quickly now!
Our men flee the field of battle.
No, a tutaj biją, a nie, a ci się przyglądają.
This is a shameful display.
To jest po prostu... Nawet nie mam słów na to już.
Order! As you say! Royal Cavalry! Advance at speed! Pontic Swordsman! Pontic Royal Cavalry! To engage! Pontic Swordsman! Engage!
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Dalej, kurde.
My lord! My lord! Ready! And forward! Your orders?
A tym tu jeszcze 70 zostało, a?
Infantry at your command!
No jedźcie do cholery.
We are at your command!
Dobra, szybki obrót, to się rzucicie w nich nawet. Tu, panie, rzucicie.
Our men flee the field of battle.
Ośmiu.
This is a shameful display.
Kurwa, ośmiu.
Orders! For our charge!
My lord! Riders at the double! We are at your command.
We await your orders! Engage!
Gdzie ty, generale, lecisz?
Orders, my lord.
Slingers!
Panie generale, o co ty odpierdolasz?
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Quickly now!
Ready!
Your orders? Right forward!
Je, pist. O, 4 konie się przydarły. No to szarża na łuczników.
Noble
Już dupa.
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Command!
Już nawet nie da mi zabić swoich łuczników, no.
Loose! Understood!
Our men flee the field of battle.
Ale Genek jeszcze żyje.
This is a shameful display.
Glory! Square formation!
Generasław jeszcze żył. Przynajmniej żył jeszcze przed chwilą.
Our general has fallen.
O właśnie, o nim mowa. No i mamy drugą porażkę, czyli no 0 punktów. Aj, jejku, jejku, ciężko mi się gra, muszę się nauczyć tą kawalerię. Szturmówką w nią niby zrobiłem 140, a też znowu grałem nią takie gówno, że to jest szok. Także, no co. Moi włócznicy z zagrali gówno, a jego, zobaczcie, jak pozabijali. What the fuck? No ale dobrze było. Na razie trzymajcie się i do zobaczenia w następnych bitwach.